Mistrzostwa Europy we Francji odmieniły obraz polskiego futbolu. Po raz pierwszy od dekad polscy kibice nie skandują Polacy, nic się nie stało, a Polacy tylko zwycięstwo.
Wiemy, że naprawdę stać nas na to, żeby przejść Portugalczyków z całym szacunkiem dla tej drużyny.
Wiemy, jakie mają indywidualności i jacy zawodnicy tam grają, ale najważniejsze jest to, jak my będziemy grać i jak my będziemy prowadzić swoją grę.
Funkcjonujemy jako drużyna naprawdę na najwyższym poziomie. Team spirit, duch drużyny jest takim fundamentem naszych poczynań.
Mamy świetnego prawego obrońcę Łukasza Piszczka, moim zdaniem w tym turnieju najlepszego prawego defensora. Mamy świetnego Kubę Błaszczykowskiego, który gdzieś się odrodził. Kamil Glik z Michałem Pazdanem tworzą kapitalny środek obrony. Jest też niesamowity Łukasz Fabiański.
To Zbigniew Boniek nas zaraził tym stwierdzeniem, bo on powiedział, że na pewnym etapie turnieju wygrywasz mecze tylko wtedy, kiedy robisz coś szalonego. I takim dobrym przykładem jest to, co zrobił Kamil Grosicki w meczu ze Szwajcarią, kiedy wziął piłkę, ruszył przed siebie, przebiegł kilkadziesiąt metrów, zainicjował akcję, która dała nam bramkę.
Em Portugal todos esperam o melhor do Ronaldo, afinal de contas é um dos melhores jogadores do mundo. Há sempre essa dúvida, essa comparação entre o Cristiano Ronaldo do Real Madrid e o Cristiano Ronaldo da seleção portuguesa. Temos de perceber também que é diferente jogar no Real Madrid do que jogar na seleção portuguesa, porque ele na seleção as bolas são todas para ele.